Witamy w Energy Gaz Polska. Dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu montaż instalacji do Alfy Romeo, auto z dwulitrowym silnikiem o mocy 156 koni, auto z 1999 roku. Założyliśmy tę instalację BRC. Przejdźmy już do pokazania, jak to wygląda pod maską w tym samochodzie. Z przodu reduktor instalacji gazowej BRC, filterek fazy ciekłej, filterek fazy lotnej, z tyłu wtryskiwacze BRC koloru pomarańczowego i z prawej strony komputer sterujący pracą instalacji BRC SQ 32 wersja OBD. Przełącznik. Przełącznik z prawej strony kierownicy tutaj na życzenie klienta został schowany troszeczkę. Miejsce zawsze też tam jest. Wlew. Wlew mamy pod klapką z dokrętką. Zbiornik. Zbiornik w tym samochodzie, zaraz Państwu pokażemy, został zamontowany 44-litrowy, z tego względu, że tutaj bardzo dużej wnęki nie mamy, no ale wypełni on to w zupełności tą wnękę i pasuje tu tak, jak powinien. Koszty. Koszt założenia instalacji do tego samochodu to 2900 zł. Zwrot następuje po około 9-10 tysiącach. Auto pali około oczywiście 10-11 litrów benzyny, czyli 12-13 litrów gazu spali. Mimo wszystko na każdym 1000 km zaoszczędzimy 310 zł, a zasięg na tym zbiorniku, tak jak mówiłem, 44-litrowych to około 370, 200, powiedzmy 370, 400 nawet kilometrów. Dziękujemy i zapraszamy do Energy Gaz Polska.